Moje życie jako kury nioski. Oto Tosia. Jest kurą nioską. Poznajecie ją w najstraszniejszym momencie jej życia. Wrzucono ją do maszyny, która zmieli ją i inne nioski, które przestały znosić wystarczająco dużo jaj. Oto ona, z łapkami w maszynie. Ale zacznijmy od początku. Oto pierwsze wspomnienie Tosi. Szum maszyn i bujanie wewnątrz jaja. Jest i ona. Świeżo wyklute piskle, zagubione wśród chaosu i morza dźwięków. Rozpaczliwym ćwierkaniem wzywa swoją matkę, próbując przebić się przez tysiące innych przerażonych głosów. Żaden z nich nie zostanie usłyszany. Nagle zostaje zepchnięta na taśmę i wszystko przyspiesza. Wszędzie są dłonie. Ściskają pisklęta i rzucają nimi. Przeznaczeniem Tosi i innych kur jest produkcja jaj, a więc będą żyć. Ale wszyscy ich bracia trafiają do maszyny, w której znikają na zawsze. Ponieważ nie znoszą jaj, ich życie kończy się krótko po wykluciu. W końcu Tosia wraz z innymi kurczętami lądują w pudle, które trafia na wielki wózek. Oto ona w swoim nowym domu. Wszystko wokół niej to zimny metal. Dzieli klatkę z pięćdziesięcioma innymi kurczętami. Jest tu strasznie ciasno i nigdy nie nastaje cisza. Te kurczęta to jeszcze dzieci, nie znoszą jaj. Lecz ich życie za kratami zaczyna się już teraz. Tosia będzie mieszkać w tej klatce osiemnaście tygodni, dopóki nie złoży swojego pierwszego jaja. A to Mija. Jest jednym z najmniejszych kurcząt w tej klatce. Nie przetrwa. W klatce brakuje zajęcia, a to powoduje u kurcząt niewyobrażalny stres. Agresję zaczynają wyładowywać na słabszych osobnikach, takich jak Mija. Dziobią jej rany. Tosia ma już dziewięć miesięcy. Pewnego ranka, gdy zniosła swoje pierwsze jajo, przeniesiono ją do nowej klatki. Razem z nią mieszka tu teraz osiem kur, ale nadal jest za ciasno nawet na to, by rozprostować skrzydła. Kurnik jest zawsze zamknięty. Kury nigdy nie widzą słońca, nie czują świeżego powietrza. Jest tak, jakby żyły wewnątrz gigantycznej maszyny. Jedzenie dostają na jednej taśmie, a jaja odjeżdżają na drugiej. Każdego dnia pracownicy znajdują w klatkach martwe kury. Rzucają je na stos innych ciał z przodu kurnika, jakby były zwykłymi śmieciami. Tak właśnie wygląda życie Tosi i innych kur. Życie kur niosek.
To znów ona. Niepotrzebna, wyrzucona. To pierwszy raz, kiedy widzi słońce, czuje ciepły powiew wiatru, oddycha świeżym powietrzem. To moment, w którym żegna się z życiem. Gdyby to był inny dzień, tak zakończyłaby się historia Tosi. Ale tego dnia, właśnie w tym momencie, w ostatniej chwili wyciągnęłam po nią ręce. Uwolniłam ją ze śmiercionośnej maszyny. Oto historia Tosi. Była o krok od śmierci. Ocalona w ostatnim momencie znalazła swoje miejsce w kurzym azylu. Teraz w końcu może żyć jak normalna, szczęśliwa i wolna kura. Żyć tak, jak powinna od pierwszej chwili po wykluciu się z jaja. Życie Tosi zmieniło się całkowicie. Ma w sobie chęć życia i odzyskała wiarę w ludzi, pomimo tego, że była dla nich jedynie źródłem dochodu, a nie czującą istotą. Jej ulubionym przysmakiem jest kukurydza. Najlepiej smakuje z mojej ręki. Tosia to urocza i ciekawska kura. Jej ulubioną zabawą jest grzebanie w snopach słomy. Kiedy dołączają do niej inne kury, radość jest jeszcze większa. Kiedy przychodzą nowe kury, Tosia wita je jako pierwsza. Gdaka spokojnie, jak gdyby chciała im powiedzieć, że od tej pory wszystko będzie dobrze. Że właśnie w tym momencie zaczyna się ich życie. Jeśli poruszyła Cię historia Tosi, zacznij działać już teraz. Dla dobra innych kur, takich jak ona, nie kupuj jajek z chowu klatkowego ani produktów je zawierających. Udostępnij ten film. Dziękuję za uwagę.